Siema, z tej strony ja, Creeperek, a dzisiaj będzie o ciekawostkach w Counter-Strike'u. Ale pierw zacznijmy od giveawaya na tego pięknego P2000. Jest to P2000 oceaniczny, jeśli się nie mylę. Giveaway nie tylko na takiego P2000, ale również Maca 10, którego jak dobrze widzicie, trzymam w rękach. Zasady w opisie. Numer pierwszy to coś, czego na pewno się nie spodziewaliście, czyli zakaz deptania kaczek. Tak, naprawdę CS to dodał. Na mapie Train widnieje takie coś obok konteneru. Można tam podejść i zobaczyć. Jak możemy zauważyć, kiedy przeładowujemy USP jako antyterrorysta, widzimy, że wkładamy ten sam magazynek, który dopiero co wyjęliśmy. A jak widzimy, że ktoś to robi, to się nagle okazuje, że tego magazynka tam jakoś nagle nie było. Patrzcie, teraz mój kolega Foxki strzeli z USP, przeładowuje. Widzicie? Magazynek nie wypadł. Włożył nowy. Tamten zniknął tak samo jak Harry Potter z pelerynką niewidką. Żeby nie było, to teraz patrzcie na inny pistolet. Mój kolega Foxy strzela. Po strzale magazynek leci w dół. Wkłada nowy. Na mapie Train po stronie antyterrorystów na spawnie znajduje się taka plansza do grania w kółko i krzyżyk, gdzie strzelając w odpowiednie pole można postawić kółko lub krzyżyk, w zależności od tego, kto pierwszy strzelił, a kto drugi. Możecie grać ze swoimi znajomymi ogólnie, chyba że nie macie znajomych. A tutaj to ja nawet wam nie będę tłumaczył. Kolejną już ostatnią na dzisiaj ciekawostką będzie to, że jeśli podejdziecie na mapie Inferno do kurczaka, klikniecie na niego E, to zdobędziecie swojego własnego towarzysza, którego później możecie zabić albo z nim wędrować przez całą grę. Mojemu koledze coś właśnie nie wyszło i na sam koniec ten kurczak skończył niedobrze. Bardzo niedobrze skończył. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. To już wszystko na dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę i subika. Nie zapomnijcie o giveawayu i przeczytajcie opis. Cześć!